Czy zauważyłaś kiedyś, że są kobiety, które z biegiem lat nie bledną, lecz przeciwnie, jakby zagęszczają wokół siebie powietrze? Wchodzą do pokoju i nic nie muszą robić. Nie podnoszą głosu, nie starają się. A jednak coś w nich sprawia, że inni instynktownie zwalniają krok, podnoszą wzrok, czują napięcie trudne do nazwania. To nie młodość, to nie uroda, to nawet nie charakter w potocznym znaczeniu. To coś znacznie głębszego. Coś, co rodzi się dopiero wtedy, gdy kobieta przestaje uciekać przed sobą. Większość ludzi wierzy, że atrakcyjność jest darem. Albo się ją ma, albo nie. Że z czasem znika, wyparowuje razem z gładką skórą i energią 20 lat. Ale to złudzenie. Jedno z tych złudzeń, które karmią lęk i utrzymują nas w nieustannej pogoni za czymś, czego i tak nie da się zatrzymać. Tymczasem prawda jest znacznie bardziej niewygodna i jednocześnie wyzwalająca. Prawdziwa atrakcyjność nie przychodzi z zewnątrz. Ona pojawia się wtedy, gdy przestajesz negocjować własną wartość. Carl Gustav Jung twierdził, że człowiek staje się całością nie wtedy, gdy dodaje do siebie kolejne role, lecz wtedy, gdy przestaje się przed sobą ukrywać. Proces ten nazwał indywiduacją, drogą ku prawdziwemu ja, które nie potrzebuje masek. I właśnie w tym procesie rodzi się magnetyzm dojrzałej kobiety. Nie jako strategia, nie jako technika, ale jako naturalny skutek wewnętrznej integracji. To, co za chwilę usłyszysz, nie jest instrukcją, jak podobać się światu. To zaproszenie do spotkania z tą częścią siebie, która nie chce już być wybierana, bo sama dokonała wyboru. Opowiem o nawykach, które nie są powierzchowne ani spektakularne, ale które z czasem zmieniają sposób, w jaki poruszasz się po świecie i sposób, w jaki świat reaguje na ciebie. Niektóre z nich mogą wywołać opór, inne – poczucie ulgi. Jeśli jednak pozwolisz sobie je usłyszeć bez obrony, odkryjesz, że to nie czas odbiera kobiecie atrakcyjność. To robi to strach przed sobą. Prawdziwa siła zaczyna się w momencie, gdy przestajesz być miła kosztem prawdy. Na tym kanale mówimy o psychologii, relacjach i procesie wewnętrznej przemiany bez uproszczeń i masek. Jeśli chcesz iść tą drogą dalej, zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych materiałów.
Pierwszym i najważniejszym nawykiem kobiety, która z wiekiem staje się coraz bardziej magnetyczna, jest wewnętrzna zgoda na siebie. Niewarunkowa, nienegocjowana, niezależna od opinii innych. To nie jest głośna pewność siebie, która domaga się potwierdzenia. To cicha stabilność, którą czuje się, zanim padnie pierwsze słowo. Jung opisywał ją jako rezultat integracji cienia, tych wszystkich cech, emocji i impulsów, których nauczyłaś się w sobie nie lubić. Kobieta, która odważyła się zobaczyć swój cień, przestaje panicznie potrzebować aprobaty. Wie, że nie jest tylko tym, co wygodne, uśmiechnięte i akceptowalne. Zna swoją zazdrość, swój gniew, swoją potrzebę kontroli i swoją wrażliwość. I właśnie dlatego nie musi już ich projektować na innych. Jej obecność staje się spokojna, ciężka, osadzona. Ludzie czują, że mają do czynienia z kimś prawdziwym, a prawda zawsze przyciąga. Wyobraź sobie kobietę, która nie tłumaczy się z każdej decyzji, która potrafi powiedzieć nie bez nadmiaru słów, która nie spieszy się z reakcją, bo ufa swojej ciszy. To nie chłód, to nie dystans, to kontakt z własnym centrum. Jung pisał, że dopóki nie uczynimy nieświadomego świadomym, będzie ono kierować naszym życiem, a my nazwiemy to losem. Kobieta, która zaczyna żyć świadomie, przestaje być ofiarą impulsów. A to zmienia wszystko, nawet sposób, w jaki patrzy. Zauważ, jak często atrakcyjność mylona jest z napięciem, z próbą bycia interesującą, potrzebną, niezastąpioną. Tymczasem napięcie zdradza brak zakorzenienia. Kobieta, która jest w kontakcie ze sobą, nie musi przyspieszać. Jej ruchy są spokojne. Jej głos nie szuka potwierdzenia. Jej spojrzenie nie ucieka. I właśnie dlatego przyciąga. Nie dlatego, że chce, ale dlatego, że jest. Ten nawyk zaczyna się od prostego, lecz trudnego aktu. Przestania wojny ze sobą. Od spojrzenia w lustro bez automatycznej krytyki. Od pozwolenia sobie na bycie niedoskonałą, bez potrzeby natychmiastowej poprawy. Każdego dnia, w małych momentach, uczysz swoje ciało i psychikę jednego komunikatu. Jestem bezpieczna taka, jaka jestem. Z czasem ten komunikat staje się energią, którą wyczuwają inni. I to dopiero początek. Bo kiedy kobieta przestaje walczyć ze sobą, naturalnie przestaje też trzymać się kurczowo świata.
A to prowadzi nas do kolejnego nawyku, jednego z najbardziej niezrozumianych, a zarazem najbardziej pociągających. Drugi nawyk rodzi się niemal automatycznie z pierwszego, choć dla wielu kobiet bywa on najtrudniejszy do zaakceptowania. To umiejętność nieprzywiązywania się. Nie do ludzi, nie do reakcji, nie do wyników. Kobieta, która z wiekiem staje się magnetyczna, przestaje ściskać życie z lęku. Zamiast tego uczy się trzymać je otwartą dłonią. Większość cierpienia w relacjach nie wynika z braku miłości, lecz z nadmiaru strachu. Strachu przed porzuceniem, przed samotnością, przed byciem niewybraną. Ten strach sprawia, że kobieta zaczyna być za bardzo, za dostępna, za szybka, za gotowa, za chętna do poświęceń, o które nikt jej nie prosił. I choć wydaje się to paradoksalne, właśnie w tym momencie traci swój magnetyzm. Kobieta dojrzała psychicznie rozumie coś, czego wcześniej nie potrafiła pojąć. Pożądanie rodzi się w przestrzeni, a nie w kontroli. Gdy przestajesz pilnować każdej reakcji, sprawdzać każdy sygnał, analizować każdą ciszę, w twoim życiu pojawia się oddech. A tam, gdzie jest oddech, pojawia się napięcie twórcze. Zdrowe napięcie. Takie, które przyciąga. To nie jest gra. To nie jest manipulacja. To konsekwencja wewnętrznej zmiany. Kobieta, która ma kontakt ze sobą, ma swoje życie, swoje rytmy, swoje granice. Nie zawiesza swojego istnienia na czyjejś wiadomości. Nie odkłada swoich planów w oczekiwaniu na czyjąś decyzję. Jej czas ma wartość, ponieważ ona sama ma wartość. Zauważ, jak inaczej porusza się taka kobieta, jak jej tak i nie są równie spokojne, jak nie musi tłumaczyć się z tego, że wybiera siebie. Dla wielu osób to bywa niewygodne, dla niektórych frustrujące, ale dla tych, którzy potrafią to poczuć, staje się niezwykle pociągające. Bo spotkanie z kimś, kto nie potrzebuje, by go ratować ani wybierać, budzi respekt. Ten nawyk wymaga odwagi. Wymaga zgody na to, że nie każdy zostanie, że nie każda relacja przetrwa, ale właśnie w tej zgodzie kryje się wolność. Kobieta, która nie trzyma się kurczowo, nie boi się straty, bo wie, że nie traci siebie. A kiedy przestajesz się kurczowo trzymać, twoja energia zaczyna się porządkować. I wtedy pojawia się trzeci nawyk, subtelny, często niedoceniany, a jednak niezwykle czytelny dla otoczenia. To spójność zewnętrzna. Styl dojrzałej kobiety nie polega na modzie. Moda jest zmienna, Styl jest zakorzeniony, jest przedłużeniem tego, kim jesteś, a nie próbą bycia kimś innym. Kobieta, która przeszła wewnętrzną transformację, nie potrzebuje kostiumu. Jej ubrania, sposób poruszania się, gesty i głos tworzą jedną całość. Ludzie często nie potrafią powiedzieć, co dokładnie ich przyciąga. Mówią, coś w niej jest. Tym czymś jest brak dysonansu. Gdy to, co wewnątrz, zgadza się z tym, co na zewnątrz, powstaje poczucie autentyczności. A autentyczność działa na poziomie, którego nie da się podrobić. Kobieta, która zna siebie, nie ubiera się przeciwko sobie. Nie zakłada masek młodości. Nie próbuje ukrywać czasu. Jej styl jest dialogiem z jej ciałem, a nie walką z nim. Wybiera to, w czym czuje się obecna, widoczna, ugruntowana. I właśnie dlatego jej obecność zapada w pamięć. Ten nawyk rodzi się z pytania, jak ja się w tym czuję, a nie jak mnie w tym ocenią. Z czasem staje się naturalny. I znów, nie jest strategią uwodzenia. Jest skutkiem wewnętrznej uczciwości. Jeśli ten temat poruszył w tobie coś głębszego, jeśli poczułaś, że te słowa dotykają także twojej historii, subskrybuj ten kanał. To przestrzeń dla kobiet, które nie boją się zajrzeć w głąb siebie i dojrzewać świadomie. Czwarty nawyk bywa najbardziej przełomowy, bo dotyka samego rdzenia relacji z innymi ludźmi. To rezygnacja z potrzeby bycia rozumianą przez wszystkich. Kobieta dojrzała nie tłumaczy się ze swojej drogi. Wie, że im bardziej próbuje się wyjaśnić, tym bardziej oddala się od siebie. Akceptuje fakt, że nie każdy ją zrozumie. I przestaje traktować to jak porażkę. To ogromna ulga dla psychiki. Potrzeba bycia zrozumianą często maskuje lęk przed odrzuceniem. Gdy ten lęk słabnie, kobieta przestaje nadmiernie się obnażać. Zostawia coś tylko dla siebie, a tajemnica, nie ta wymyślona, lecz naturalna, jest jednym z najsilniejszych źródeł magnetyzmu. Nie chodzi o zamykanie się, chodzi o selektywność, o świadomość, że nie każdemu należy się dostęp do twojego wnętrza. Gdy przestajesz mówić wszystko wszystkim, twoje słowa nabierają wagi. Twoja obecność staje się bardziej wyczuwalna. Ludzie zaczynają słuchać uważniej. Piąty nawyk jest cichy, ale głęboki. Umiejętność bycia samej bez poczucia braku. Kobieta, która potrafi być sama, przestaje emitować głód. A głód, nawet nieuświadomiony, zawsze odpycha.
Samotność przestaje być zagrożeniem, a staje się przestrzenią regeneracji. To w niej dojrzewa kontakt z intuicją, z ciałem, z własnym rytmem. Taka kobieta nie szuka relacji, by się dopełnić. Ona dzieli się nadmiarem. I właśnie dlatego relacje z nią mają inny ciężar. Są wyborem, nie ucieczką. Szósty nawyk dotyczy tego, co wiele kobiet wypiera przez lata. Zgody na własną moc. Nie tę teatralną, nie tę agresywną, ale spokojną, wewnętrzną siłę, która nie musi dominować, by być odczuwalna. Kobieta, która uznała swoją moc, przestaje ją umniejszać, by inni czuli się komfortowo. Przestaje się kurczyć, przestaje przepraszać za swoją obecność. To moment, w którym cień przestaje być wrogiem, a staje się źródłem energii. Gniew przestaje niszczyć, zaczyna wyznaczać granice. Smutek przestaje osłabiać, zaczyna pogłębiać. Pasja przestaje być za duża, zaczyna być żywa. I wreszcie siódmy nawyk. Ten, który spina wszystkie poprzednie. Zaufanie do procesu. Kobieta, która naprawdę dojrzała, nie walczy już z życiem. Rozumie, że nie wszystko musi się wydarzyć natychmiast, że nie wszystko da się kontrolować, że czas jest sprzymierzeńcem, nie wrogiem. To zaufanie uspokaja jej nerwowy system. A spokojny system nerwowy jest jednym z najbardziej pociągających stanów, jakie istnieją. Nie ma w tym pośpiechu, nie ma desperacji. Jest obecność. I właśnie dlatego niektóre kobiety z wiekiem stają się coraz bardziej magnetyczne. Nie dlatego, że coś zyskały, ale dlatego, że przestały tracić siebie. Jeśli czujesz, że ten film opisuje fragment twojej historii, napisz w komentarzu jedno słowo, które najbardziej z tobą rezonuje. Czy to spokój, siła, samotność, a może wolność? Ale jest jeszcze jeden wymiar, o którym rzadko mówi się wprost, a który decyduje o tym, czy kobieta naprawdę staje się magnetyczna w relacjach, czy tylko sprawia takie wrażenie na chwilę. To sposób, w jaki przestaje kochać z lęku. Większość relacji rozpada się nie dlatego, że zabrakło uczuć, lecz dlatego, że jedna lub obie strony kochały, próbując wypełnić wewnętrzną pustkę. Kobieta, która nie przeszła procesu wewnętrznej integracji, często nieświadomie oczekuje, że relacja ją uratuje, że druga osoba da jej poczucie bezpieczeństwa, wartości, sensu. I choć na początku może to wyglądać jak intensywna bliskość, z czasem zamienia się w napięcie, kontrolę albo ciche rozczarowanie. Dojrzała kobieta wchodzi w relację z innego miejsca. Nie pyta już, czy mnie wybierzesz, lecz raczej, czy możemy spotkać się w prawdzie?
Jej miłość nie jest kontraktem, ani próbą zabezpieczenia się przed samotnością. Jest obecnością. A obecność zmienia dynamikę wszystkiego. W relacji taka kobieta nie boi się ciszy. Nie interpretuje jej natychmiast jako zagrożenia. Potrafi być blisko bez stapiania się. Potrafi odejść bez niszczenia siebie. Jej granice nie są murami. Są wyraźne, ale przepuszczalne. Dzięki temu mężczyzna nie czuje się ani pochłonięty, ani odsunięty. Czuje się zaproszony. To niezwykle ważny moment. Zaproszenie zamiast nacisku. Kobieta, która jest w kontakcie ze sobą, nie testuje, nie prowokuje, nie sprawdza. Nie zadaje pytań po to, by usłyszeć konkretną odpowiedź. Jej spokój działa jak lustro. Pokazuje drugiej osobie, na jakim poziomie naprawdę jest. I właśnie dlatego relacje z taką kobietą bywają transformujące. Nie zawsze łatwe, ale prawdziwe. Warto też powiedzieć o jeszcze jednym nawyku w relacjach. Rezygnacji z fantazji na rzecz realnego spotkania. Dojrzała kobieta widzi drugą osobę taką, jaka jest, a nie taką, jaką chciałaby ją widzieć. Nie zakochuje się w potencjale. Nie usprawiedliwia braku obecności historiami. Nie czeka, aż ktoś dojrzeje. Jej miłość nie polega na naprawianiu, polega na rozpoznaniu. To bywa bolesne, bo oznacza pożegnanie z iluzją, ale jednocześnie jest wyzwalające. Kobieta, która nie karmi się iluzją, nie traci energii na nadzieję, która ją wyczerpuje. Jej serce staje się spokojniejsze. A spokój w relacji jest rzadkością i dlatego jest tak pociągający. W relacjach dojrzała kobieta nie boi się też konfliktu, ale nie używa go jako broni. Konflikt staje się dla niej informacją, sygnałem, że coś wymaga uważności, a nie dominacji. Potrafi mówić o swoich potrzebach bez oskarżania, potrafi słuchać bez obrony, a jeśli widzi, że dialog nie jest możliwy, potrafi odejść bez dramatyzowania. To bardzo ważny moment w jej drodze, odejście bez potrzeby udowadniania swojej racji. Relacja przestaje być polem walki o wartość. Staje się przestrzenią spotkania dwóch odrębnych światów i tylko wtedy ma szansę być żywa. I wreszcie coś, co często pozostaje niewypowiedziane. Dojrzała kobieta nie potrzebuje relacji, by czuć się kobietą. Jej kobiecość nie zależy od bycia czyjąś partnerką. Ona jest zakorzeniona w jej ciele, w jej decyzjach, w jej zgodzie na siebie. Relacja jest dodatkiem, nie fundamentem. I właśnie dlatego, paradoksalnie, przyciąga relacje głębsze.
Bo spotkanie z kimś, kto nie oczekuje, że zostaniesz jego ratunkiem, jest ulgą. Jeśli więc pytasz, co jeszcze można dodać, to właśnie to. Nowy sposób bycia w relacji, który nie wynika z technik, lecz z wewnętrznej przemiany. Relację, która nie ma cię wypełnić, lecz spotkać. Miłość, która nie ma cię uspokoić, lecz być prawdziwa. I być może to jest najważniejsza zmiana ze wszystkich, bo kobieta, która nie boi się stracić relacji, która nie jest jej przeznaczona, staje się kobietą, przy której inni boją się stracić ją. Jeśli dotarłaś do tego momentu i czujesz w sobie cichy rezonans, być może nie potrzebujesz już kolejnych odpowiedzi. Być może wystarczy jedno pytanie, które zostanie z tobą na dłużej. Co we mnie próbuje się wreszcie ujawnić, gdy przestaję się bać? To od tego pytania zaczyna się prawdziwa przemiana.